Witam wszystkich. Budowa domu samemu. Robię dach, dzień dwadzieścia siedem. Słuchajcie, dzisiaj taki plan. Będę chciał zrobić w końcu tą zabudowę i bym chciał wystartować tą pierwszą połać od deski czołowej już wzdłuż dachu. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Taki mam ambitny plan. Według wujka Gogla ma cały dzień padać. Na razie jest dżdżysto. Tak wiecie, tak zanosi się na deszcz. Ale póki co nie pada. Więc trzeba być dobrej myśli, że się coś uda porobić, bo tak to będzie dzień w plecy. Muszę odgruzować te deski tam poukładane. Przygotować te deski, które tu pójdą na górę, ponieważ one będą malowane. Oczywiście tylko tu, gdzie widać, czyli, czyli ta część będzie cała malowana do muru, a tam będzie tylko malowane na tyle, na ile zabudowa zasłoni resztę. No ale mimo wszystko jest to trochę malowania i, e, i szlifowania. Powiem Wam, że z tym szlifowaniem i z tym malowaniem kupę czasu się schodzi. Nie jest takie hop siup. E, trochę mi to niszczy moje plany ogólne, bo sporo, sporo czasu to zabiera. No ale tak postanowiłem, że tak zrobię, więc będę się tego trzymał. E, oczywiście muszę zdjąć to, co jest tutaj, czyli tą deskę taką na sztukę przykręconą. E, obciąć e, te wystające deski już pod wymiar taki, jak ma być. E, zamalować od frontu e, te czoła. E, także ja się biorę za robotę, no zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Deski mam ogarnięte, schną sobie. Słuchajcie, odkręciłem te czoło, te próbne, że tak powiem, usztywniające tylko. Przeniosłem rusztowanie i teraz wezmę się za obcięcie tego czoła do wymiaru, który ma być, i do równej linii. Więc jak to zrobię? Zrobię to dokładnie tak samo jak przy tarasie, więc nie będę nagrywał tego drugi raz. Także jak ktoś ogląda pierwszy raz i nie jest na bieżąco, zapraszam do obejrzenia odcinków o tarasie. Dokładnie zrobię tak samo, tylko że jedyny problem, jaki tu mam, to jest taki, że mam tu podwójną deskę plus przestrzeń w niej, czyli teoretycznie Jak już będę miał wypionowaną tą część, to tutaj jestem spokojnie w stanie przykręcić ten kawałek deski, żeby to sobie równo obciąć. Natomiast z drugiej strony jest taki myk, że tak samo można zrobić, że odsunąć o tą odległość i sobie tutaj przykręcić kawałek deski i obciąć. Natomiast jeżeli ktoś jest, nie wiem jak to nazwać, <clears throat> w każdym bądź razie po tym cięciu z tej strony zostaną tu dziury po przykręceniu tej deski. Jeżeli nie chcecie mieć tych dziur, to po prostu ten kawałek deski wystarczy ścisnąć tutaj ściskiem stolarskim i wtedy nie robicie dziury. Ja jeszcze nie wiem, czy po prostu pojadę, pojadę to przykręcając, czy pojadę to na ścisku stolarskim, bo generalnie wkręcenie dwóch wkrętów to wyjdzie mi ten sam czas chyba, co, co przykręcenie tej, tego kawałka deski na ścisk stolarski. Więc ja sobie to ogarnę. Mówię, nie będę tego nagrywał, bo jest to pokazane, jak zrobiłem przy tarasie te czoło, więc ewentualnie zapraszam do obejrzenia odcinków z tarasu. Tak to teraz ogarnę, tamte deski schną, przymaluję te czoło i będziemy tutaj dalej robić <clears throat> jakby tą część i tą zabudowę. Także biorę się za robotę. Wracając do tego obcinania do równego, wymyśliłem taki patent. Oczywiście to jest wszystko rozmierzone, plus te cztery, które e, pilarka ma do noża. Ściśnięte jest tutaj ściskami stolarskimi i teraz ta deska się poddała, ścisnęła się i tu mam te x centymetrów, które spokojnie mi ta pilarka zbierze, więc będzie jedno cięcie równe. Tak se to wymyśliłem w tej chwili i myślę, że to będzie dobrze, zaraz zobaczymy. Oczywiście mam nadzieję, że mi to nie spadnie za wiele razy, żebym drałował na, na dół. Jedziemy. Mamy to obcięte.
No, luzujemy ściski i jest igła. I tak będę to obcinał. E, to chyba będzie też szybciej i prościej. E, także obcinam te wszystkie czoła. Czoła obcięte. Igła jest. Igła jest, jeżeli chodzi o równość. Jednak na to ściskanie wyszło lepiej, mniej roboty chyba. Więc ja to teraz pomaluję, niech to sobie przeschnie. Eee, wyczyszczę tutaj ten syf. No i bierzemy się za zabudowę, że tak powiem. No ale najpierw musimy tu jeden, jeden liść papy położyć. Więc zamaluję to i bierzemy się za kładzenie papy. Czoła pomalowane. Pierwsza rolka papy na górze rozłożona. I teraz słuchajcie, ja to sobie przygrzeję. Przygrzeję sobie do tych desek. Mam ją ułożoną, rozłożoną tak jak ma być. Teraz, żeby przy grzaniu się nie przekosiła mi ta papa, ja tu sobie przykręcę kontruaty i ją złożę. I to, ta kontruata będzie moim prowadnikiem przy grzaniu, że ten rant będzie musiał być przy kontruacie i wtedy będzie wiadomo, że ani mi się nie przekrzywi w tamtą stronę, nie przekosi, ani w tą. Ewentualnie jak będę widział, że się coś przekasza, to będę mógł to skorygować w trakcie grzania. Więc tak to zrobię. No i tyle. I zaraz zobaczycie, jak to będzie. Dobra, zaczynamy. <clears throat> Dawno nie grzałem. Oczywiście nagrzewamy to tak, żebyśmy mogli po tym iść, żeby nam się buty nie zatapiały.
Tak naprawdę to ja po prostu zruszam tą smołę. To nie jest jakoś rozpuszczone nie wiadomo jak. I to już sobie będzie przylegało. Ja nie wiem, czy to jest po fachowemu, czy tak się powinno robić, czy nie. W każdym bądź razie ja tak robię i zdaję to egzamin. Resztę, <clears throat> resztę dzieła dokona słońce, które to nagrzeje i to się pozatapia. Nic się z tym nie będzie działo na pewno. Więc mówię, ja nie jestem jakimś tam fachowcem od tego. No jak coś takiego robię, to tak to robię. E, oczywiście trzeba uważać, żeby nie zapalić sobie dachu. E, więc robimy dalej. I tak sobie jadę do końca, pilnując, żeby ta papa tutaj była na, przy, przy desce. Wtedy na pewno nam się to nie skosi, nie rozjedzie się w żadną ze stron i na pewno będzie dobrze. Także ja się biorę dalej za robotę. Pierwszy pasek jest przygrzany. Zaraz jeszcze te boki <clears throat> przygrzejemy. No i przygrzejemy jeszcze tutaj Zagięcie. Tutaj przygrzejemy zagięcie. Ale to już muszę z drugiego paska obciąć tyle, co mi potrzeba. Więc najpierw te boki, żeby już było tam na gotowo. Dobra, przygrzejemy teraz te czoło. Oczywiście mówię, ja nie jestem żadnym fachowcem od grzania papy, ale tak to robię. Bierzemy wałek do tapet. Za słabo jeszcze. Zostawiamy do ostygnięcia. I teraz słuchajcie, nie wiem, czy wy będziecie to widzieć, ja sobie tak zrobię oczywiście. Normalnie można tu uchlastać tą papę na równo z deską. Tylko w momencie, kiedy będzie padał deszcz i wiatr będzie go zawiewał, ta woda będzie <clears throat> moczyła tą deskę i ta deska będzie gniła. Więc ja sobie jeszcze tu to zagnę. Używam do tego takiego małego palnika. Po prostu nagrzewam tutaj i zaginam to i dopiero po tym rancie będę obcinał ee, obcinał będę tą papę. Także ja tak sobie to zrobię. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ee, no i tyle. Jest trochę bujania przy tym, ale mówię, zacinający deszcz, który będzie <clears throat> zmywany wiatrem, on nie będzie moczył tej pierwszej deski. Jak macie blachę, no to ta blacha i tak jest tu zagięta, tak? Natomiast tu na razie żadnej blachy nie będzie. Nie wiem, czy w ogóle będzie blacha, więc można to sobie na papiaki przyładować, czy tam na coś. No ja sobie to przy, przygrzeję, tak? Tak zrobię i tak będzie dobrze.
Tak to mniej więcej wygląda. Po prostu jest papa zawinięta, tak jakby, tak jak blacha jest zawijana w tym miejscu. Oczywiście to i tak będzie jeszcze malowane, więc <clears throat> nie ma się przejmować tym, że się trochę tu ubrudziło. Tu trochę za bardzo nożem wybrałem, ale to jest wszystko gumką, myszką do wytarcia. Przy późniejszej eksploatacji będzie to i tak, będzie to i tak robione, jeszcze na pewno malowane przynajmniej dwa razy, myślę. Więc ja se to już dopieszczę potem. I mówię, i teraz padający deszcz, <clears throat> który będzie zawiewany przez wiatr, on nie będzie moczył nam tej deski. Będzie, no według mnie będzie ok, no. Ja sobie tak zrobię, generalnie to yy, nikt wam tak nie zrobi, jak se sami nie zrobicie, no. Więc idę na drugą stronę, zagnę drugą stronę, przykleję tą papę i będzie luksior. I weźmiemy się za deski czołowe. Druga strona tak samo zakończona, zagięta, yy, przygrzana, więc będzie luksior. Zapędziłem się z tą deską czołową, bo jeszcze muszę tam nagrzać jeden pasek na górze, także zaraz się za to weźmiemy. Wezmę chyba się ja. I powiem wam, że słońce niszczy mi mój plan. To jest tak gorące, że na tą papę to wejść nie można w ogóle. Więc nie, <clears throat> nie wiem, jak ja to ogarnę. Może wziąć się za tą deskę czołową najpierw, ale będzie mi ona przeszkadzać potem. Zobaczę jak jest, ale na razie jest słabo. Mogłoby zajść te słońce, to bym to ogarnął i potem niech se świeci, ale to nie ma tak. Zobaczę, spróbuję coś wymodzić. Jakoś powoli to idzie. <clears throat> Używam małego palnika, dużym to nie ma szans. Eee, cegłę i deski mam jako blokadę, żeby dopóki nie wystygnie, żeby się nie odklejało. I powolutku to idzie. Szczerze mówiąc, bym to przyładował na papiaki, ale papiaki mam, ale nie mam blaszek, więc chciał, nie chciał, trzeba to zgrzać. Eee, więc zgrzeję to do końca i może w końcu weźmiemy się za coś konkretnego. Pogoda się zlitowała. Mam to zgrzane. Zrobię sobie jakąś przerwę, bo grzmi nawet dosyć mocno. Nie wiem, czy tych klamotów nie zwinąć stąd.
Żebym się nie obudził z ręką w nocniku jak ostatnio. Oczywiście to nie jest jakoś tam, wiecie, perfekcyjnie wszystko i takie tam. Ale to po pierwsze będzie zabudowane, będzie miało jeszcze swój dach. A po drugie myślę, że i tak jest wystarczająco dobrze zrobione, żeby nic nie leciało. Tu będzie ta zabudowa. Później będzie ta ścianka z bloczka. Oczywiście w zabudowie będzie kratka i w ściance z bloczka też będzie kratka, żeby była cyrkulacja powietrza między tą zabudową a, a chałupą i między chałupą a zewnątrz. Tych kratek będzie tu w sumie cztery włożone na cały dom. Także to, że jest zapianowane i jest w miarę szczelnie, to i tak nie zmienia faktu, że kratki wentylacyjne musimy zrobić, żeby te powietrze chodziło po tej górze, żeby nie było tak, że, <clears throat> że tam żadne powietrze się nie dostanie. Dobra, idę coś ogarnę i weźmiemy się za deskę czołową. Mam nadzieję, że się nie rozpada. E, teoretycznie mógłbym e, rypnąć najpierw tą zabudowę, ale ta deska czołowa spina mi to wszystko i poniekąd trochę prostuje, więc jak zrobię zabudowę, to później mogę nie dać rady tej deski zrobić. Po prostu mi się to nie ponaciąga, więc najpierw zrobię deskę czołową, no a później niestety będę się mordował i będziemy robić zabudowę. Deska czołowa ogarnięta. E, niestety <clears throat> pięć godzin lał deszcz, więc pięć godzin wypadło. E, no i zabudowy dzisiaj nie, nie da rady machnąć. Ech, powiem Wam, że pogoda rujnuje mi moje plany. No ale tak bywa. No niestety to jest praca na dworzu. Nie przeskoczymy tego. Także kończę dwudziesty siódmy dzień. Yy, yy, mam nadzieję, <clears throat> mam nadzieję, że w następnym odcinku się już uda zrobić tą zabudowę i coś podgonić, bo słabo to wygląda. Yy, patrząc na całe dniówki. No ale dobra, nie narzekajmy. Zawsze może być gorzej. Także dzięki za oglądanie. Mówię, deska czołowa już zrobiona. Trzymajcie się, cześć.